Aria i ostatnie światło. Głęboko w cichym, brukowanym miasteczku, otoczonym wysokimi, szumiącymi drzewami, mieszkała mała szara kotka o imieniu Aria. Jej futerko było miękkie jak chmury, a oczy błyszczały niczym gwiazdy na wieczornym niebie. Ale Aria różniła się od innych kotów. Podczas gdy one z gracją skakały po dachach lub goniły motyle na łące, Aria miała drobną wadę. Jej jedna łapka nigdy nie wyrosła tak, jak powinna. Przez to chodziła wolniej i trochę niezgrabnie. Aria uwielbiała obserwować, jak inne kocięta się bawią, ale zawsze pozostawała w cieniu, bojąc się, że ktoś ją wyśmieje. Dlaczego nie mogę być taka jak one? Myślała, zwijając się w kłębek przy swoim ulubionym latarniowym świetle obok piekarni. Latarnia była jej ulubionym miejscem. Ciepłe światło rozpraszało samotność, którą czuła w sercu. Pewnego wieczoru, gdy słońce chowało się za wzgórzami, wioska przygotowywała się na doroczny festiwal świateł. Latarnie wisiały na drzewach, błyszcząc złotymi i bursztynowymi odcieniami. Dzieci biegały z zimnymi ogniami w dłoniach, a muzycy stroili swoje instrumenty. Ale zanim rozpoczęła się pierwsza melodia, silny wiatr przeszył wioskę, gasząc wszystkie światła. Mieszkańcy zamarli, a ich śmiech ustąpił miejsca cichym szeptom, pełnym obaw. Festiwal nie może się odbyć bez świateł, zawołał stary piekarz. Jak dzieci wrócą do domów w ciemności? Aria patrzyła z ukrycia, a jej serce ściskał smutek. Bez złotego blasku wioska wydawała się zimna i martwa. Wtedy zobaczyła to. Ostatnią migoczącą latarnię, jej latarnię, która wciąż tliła się obok piekarni. Aria zawahała się, kochała tę latarnię. To było jej jedyne schronienie, miejsce, gdzie czuła się bezpieczna. Ale kiedy spojrzała na zmartwione twarze mieszkańców i dzieci tulące się do swoich rodziców, zrozumiała, co musi zrobić. Zebrała w sobie odwagę i podeszła ku latarni, mimo że jej łapka nieco utykała. Delikatnie pchnęła ją noskiem. Mały płomień zaiskrzył i chwycił ścieżkę z niezapalonej liny lampionów. Powoli, jeden po drugim, lampiony w całej wiosce znów zaczęły świecić. Drzewa zalśniły, ulice rozbłysły, a festiwal znów ożył. Mieszkańcy wiwatowali, a radość wypełniła nocne powietrze. Światła wróciły, krzyczeli. Ale Arii nigdzie nie było widać. Ukryła się znów w cieniu, cicho obserwując, jak mieszkańcy tańczą i świętują. Jej serce wypełniła duma, choć wciąż czuła się mała i niewidzialna. Do momentu, aż mała córka piekarza Zosia ją dostrzegła. To ona! Zawołała, biegnąc, by podnieść Arię. Ta mała kotka uratowała festiwal. Mieszkańcy odwrócili się i zamarli.
Nigdy wcześniej nie zauważyli Arii, ale teraz widzieli ją w zupełnie innym świetle. Piekarz uklęknął, głaszcząc jej miękkie futerko. Przypomniałaś nam wszystkim, powiedział z łagodnym uśmiechem, że nawet najmniejszy płomień może rozjaśnić największy mrok. Od tego dnia Aria nie była już tylko kotką z utykającą łapką. Stała się sercem wioski, małym symbolem odwagi i dobroci. A każdego roku, podczas Festiwalu Świateł, pierwsza zapalana latarnia zawsze należała do niej. Bo nawet najmniejsi z nas mogą dokonać największych rzeczy, jeśli tylko pozwolimy, by nasze światło rozbłysło.
Dziękujemy za oglądanie. Nie zapomnij zasubskrybować i dołącz do nas po więcej przygód.